Witamy na szkoleniu Warzone. W Warzone każdy operator otrzymuje opancerzoną kamizelkę. Weź płytę pancerza ze stołu. Podnieś pancerz. Weź płyty pancerza. Co z tobą? Płyty pancerza, podnieś je! Dasz radę, wierzę w ciebie. Weź płyty pancerza. Mnie się nie śpieszy. Mogę tak czekać bez końca, aż podniesiesz ten pancerz. Podnieś pancerz. Zamontuj ją w kamizelce. Dobra robota.
Teraz weź trochę amunicji. Przejdź do kolejnego obszaru. Traf we wszystkie cele. Traf we wszystkie cele. Trafiaj w cele. Traf we wszystkie cele. Wspaniale, dobra robota. Zmień broń na karabin. Oprzyj broń o osłonę. A teraz trafiaj w cele, strzelając z oparcia. Ten cel ma pancerz. Nasłuchuj dźwięku niszczonego pancerza. Słyszysz? Już po pancerzu. Oparta broń jest znacznie stabilniejsza. To ważne przy walce na średnim i długim dystansie. Dobra robota. Jednym z twoich najprzydatniejszych narzędzi jest mapa taktyczna. Na mapie taktycznej znajdziesz opcjonalne misje zwane kontraktami. Wykonuj kontrakty, by zdobywać nagrody dla całej twojej drużyny. Znajdź i przyjmij kontrakt. Znajdź tablet z kontraktem. Namierzono skrzynię z zapasami, zabezpieczyć ją. Przejdź do kolejnego obszaru. Ten kontrakt wymaga otwarcia trzech skrzyni z zapasami. Przyjęcie kontraktu spowodowało oznaczenie skrzyni na twojej mapie. Kolejny cel zlokalizowany. Bierz co chcesz, najlepiej wszystko, żebym nie musiał potem sprzątać. Zauważ, że skrzynie z zapasami wydają charakterystyczny dźwięk, kiedy jesteś w pobliżu.
Mamy tu wyposażenie taktyczne.
No, masz talent do znajdywania fantów. Przejdź do kolejnego obszaru. Dobra robota. Łupy i kasę można zwykle znaleźć w ruinach. Poszukaj kasy, zobaczymy, ile znajdziesz. Bardzo dobrze. Znajdź więcej kasy. Dobra robota. Na stacjach zaopatrzeniowych możesz wymieniać kasę na nagrody za serię i inne specjalne przedmioty. Stacje zaopatrzeniowe są oznaczone na mapie taktycznej. Dobra robota. Stacje zaopatrzeniowe pozwalają ci reanimować poległych sojuszników, kupować nagrody za serię i nie tylko. Kup znacznik zrzutu uzbrojenia. Dobra robota. Teraz wezwij zrzut uzbrojenia i odsuń się od dymu. Zrzuty uzbrojenia pozwalają na wybranie pełnego zestawu uzbrojenia. Zrzut uzbrojenia to jedyny sposób na zdobycie atutów i niektórych dodatków do broni w Battle Royale Warzone. Bardzo dobrze. Kup coś jeszcze albo przejdź do kolejnego obszaru, jeśli masz już wszystko.
Leci Mołotow! Leci Mołotow!
No dobra, Kruger, padnij. Jeśli jesteś w pobliżu, możesz reanimować członków swojej drużyny, którzy padli w boju.
Mam cię!
Dziękuję.
Doskonale. Możesz oznaczyć dowolny obiekt na mapie dla twojej drużyny. Oznacz płytę pancerza dla twojej drużyny. Pokaż sojusznikowi, gdzie jest pancerz. Spójrz na pancerz i oznacz go.
Mam tu pancerz!
Dziękuję.
Kawał dobrej roboty. Dobra robota. Wybierz dowolne miejsce i oznacz jego położenie.
W ruchu!
Zrozumiałem.
Bardzo dobrze. Możesz też oznaczać niebezpieczeństwo dla twojej drużyny. Oznacz te cele jako wrogie.
W ruchu!
Przyjąłem.
W ruchu!
Przyjąłem.
W ruchu! Wrogowie w sektorze!
Przyjąłem.
Wrogowie w sektorze! Wrogowie w sektorze!
O to chodzi. Istnieje inny sposób wspomagania swojej drużynie.
Wrogowie w sek- Wrogowie w sektorze!
Możesz wyrzucać przedmioty z ekwipunku dla swojej drużyny. Bardzo dobrze. To tak zwana praca zespołowa. Nie przesadzaj z nią, bo jeszcze wygrasz. Dobra robota. Biegiem do strefy ewakuacji. Kolejna robota czeka. Pozamiatane.